Cześć, witajcie na moim kanale. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a przy tym wam serduszko. Dziś była aktualizacja Brawl Stars, którą sobie już zaktualizowałem, Brawl Stars sobie zaktualizowałem. Jest troszkę się pozmieniało. Na przykład pozmieniało się to, że jak widzimy w, brawle, w brawlerów, tych, których na przykład nie mamy, ja nie mam um, Spike'a, Crowa, Leona, Franka, Pam, Gina, Rico, Carla i Bo. Na przykład chcę sobie teraz Bo. Um, Bo ma teraz inny skin. Jak możecie zobaczyć. Bardzo fajnie wygląda. Um, tutaj pod postacią jest napis trzy T R Y. Wchodzimy w to i możemy sobie ćwiczyć. Znaczy to nie są boty, ale nie pamiętam, jak oni się nazywali. Jak się grało w te, te roboty. Nieważne. Możemy sobie zagrać tymi postaciami, których jeszcze nie mamy. Cyk. Mamy tutaj mnóstwo zespełnionych mobków. I one się odradzają. Więc to jest plus. Ale bardzo fajna jest ta aktualizacja. Jak pierwszy raz ją zobaczyłem, to już taki byłem zadowolony, że jest. Nareszcie mogę spróbować grać Leonem. Ale bardzo fajne, bardzo. Aha. Nie było sprawy? Nic się nie stało. Nikt, nikt mnie nie zabił. Zobaczmy, czy jeszcze jakiś skin się zmienił. Bo skinów akurat nie sprawdzałem, czy się pozmieniały. I ogólnie to pod każdą postacią mamy coś takiego. Spoko, nie? Szelka, nie? Nita, nie? Colt, nie? Bull też nie. Jessie, nie? Brock, nie? Dynamike, nie? Spike, nie? Crow też nie. Leon też nie. Jim nie. Pam też nie. Frank się nie zmienił. Rico też się nie zmienił. Carl się nie zmienił, tylko Bo.
Ale kto uważa, że Bo teraz wygląda lepiej, strzela łapkę w górę i pisze komentarz, że ten Bo podoba mi się bardziej. A jak nie, to napiszcie, że tamten podoba wam się bardziej. Coś jeszcze, um, jeszcze, że newsy są po lewej stronie, a były po prawej. No i to jest już chyba tyle. Pa!